Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people.
W naszym przedszkolu i żłobku mamy bardzo wspaniałych rodziców. No więc z okazji ich święta, tak dla mam, jak i dla tatusiów, postanowiłyśmy zorganizować taką uroczystość, właśnie tutaj taką większą, w kinie Etiuda, gdzie udział wezmą rodzice, dzieci, jak i personel. Ta propozycja padła na Radzie Pedagogicznej, rodzice ją podchwycili, no i jesteśmy w trakcie uroczystości. Rodzice się bardzo mocno zaangażowali w tę uroczystość, rodzice prowadzą tę uroczystość, tańczyli tatusiowie z córkami, a na końcu będzie jeszcze taniec z synków z mamusiami. Także wszystkie grupy przedszkolne i grupa żłobkowa najstarsza wystąpiła w swoim repertuarze, no z dedykacją dla własnych rodziców. Wszyscy bardzo fajnie się bawili i w trakcie przygotowań, i myślę, że teraz też się fajnie bawią. To taki nasz koncert wewnętrzny. Zaprosiliśmy kilkoro gości, panią przewodniczącą, która nas zaszczyciła swoją obecnością, panią wiceprzewodniczącą, koleżanki z naszego osiedla, dyrektorki z przedszkoli, z którymi również współpracujemy. No i szanujemy się po prostu, fajnie się, że tak powiem, pracuje na tym osiedlu i z tymi paniami wszystkimi.
Kocham cię, kocham mamo, wiem, że ty czujesz to samo.
Jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy z rodzicami i bardzo chętnie włączają się we wszystkie akcje. No, są po prostu częścią naszego przedszkola i myślę, że no, jeżeli czują się dobrze u nas dzieci, to i czują się dobrze rodzice. No i myślę, że to jest taki nasz mały sukces.
Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież, ja też kocham cię.